Cześć, witajcie! Cześć, witajcie! Z tej strony Gregi GG i jest ze mną
Nikola.
Nikola. A więc dzisiaj zaczynamy w Brookhaven grać. Tylko że nie w zwykłe Brookhaven, tylko słuchajcie, będziemy grali w Brookhaven, w którym napadamy na bank i będziemy kradli. A więc dobra.
Yeah.
Dobra.
Chodź, Gregi.
O. Ej, ja mam w ogóle tekstury, wiesz? Ja mam takie budowle.
Aha, dobra.
Wsiadaj do mnie do auta.
Jezu, Jenna, na pewno.
Wsiadaj.
Z tyłu jestem.
Okej. Jedziemy obrabować bank. Nie. Poczekajcie, muszę coś zrobić. Będzie krótkie cięcie. Dobra, jesteśmy po cięciu. Jesteśmy z powrotem, tak zwanym.
Tak.
I jedziemy. Jedziemy do banku! Au!
Sorry za taki głos, że jakby jem, bo ja jem.
Dobra, parkujemy autko. Wchodzimy do banku.
A biorę kartę.
Poczekajcie. Chodźcie, przedstawimy, jakie mamy skiny. Ja mam taki skin. A Nikola ma taki skin. Dobra. A więc poczekaj.
No sorry za głos.
3, 2, 1. Wchodzimy. To napad!
Mam kartę.
Napad!
Napad. Chodź. No chodź.
Poczekaj. Otwórz. I poczekaj, ja już bombę wysadzam.
Aha. Ja biorę.
Dobra, bierę kasę.
Ja wzięłam.
Ja też mam. Dobra, zamkniemy, ja tą zamknę walizkę moją. Uciekamy. Dobra, jedziemy szybko na chałupę, się przebierzemy i jedziemy zobaczyć, co?
No.
Pikachu! Tutaj jest podpisane Pikachu.
O Jezu. Dobra, chowam. I szybko się teraz przebieramy, szybko. Mi tam już nieważne nawet gdzie. Ej, wiesz, że to słychać? <laughs> Nie no.
Wiem. No to ty na dziewczynę się ubierasz?
No tak o. A tam. Coś się stanie? Nie. Jakoś ja też w takich ciuchach chodzę. Taki mam roztargany trochę. Już 4 minuty. Dobra. I dobra. I dawaj teraz szybko, jedziemy.
A ja mam pytanie. Czy to się nadal nagrywa?
Tak, ciągle się nagrywa. Już zaraz 5 minut.
Aha. Aha. Zaraz przyjdę.
Okej, ja jadę do banku. O ty kurde. Ja ci dam.
Co ty chciałeś zrobić?
Wjechać. <laughs>
Aha.
Bo było otwarte. Już 5 minut, 20 sekund.
Nie umiem odkręcić wody.
Dzień dobry.
Co to jest?
Ciekawy czy bank... Kurde, karty nie mam.
Mapa na blank.
Na blank. Karty nie mam. O, ty już masz. O, znów żeś wyrwała bank. Ja w to nie jestem mieszany.
<laughs>
O nie, zamkłaś mnie. Ja ci dam. Szybko karta, bo zaraz po mnie przyjadą.
Nie przyjadą.
Szybko. Szybko. O nie. O nie. O! Dzięki, ziom. A, to ty.
Proszę. <laughs> Pomogłam ci, jestem święta.
Święte. Nie zapomnę tego słowa. Święto.
Jestem święta.
Za to, że mi pomogłaś, jedziemy do restauracji.
O, dziękuję. Kupuję coś za pieniądze.
Lisaku to obsługuje. Daj mi żarko! Daj mi żarko! Dawaj żarko.
Dobra, ja mu depczę. <laughs>
Dobra. To jest smaczne. Dobra, wywalam to do kosza.
Dziękuję.
Chodź, jedziemy.
Nie, ja sobie zostaję z lisaku. O, dobra. A nie, jednak.
Wchodź.
Jest. Bierę wodę.
Albo w sumie dobra. Jedziemy na basen.
Mogę jej otworzyć. Łe. Ała.
Jedziemy na basen.
Mogę
Wow!
ja się na huśtawkę.
Patrz, patrz tu, patrz!
Patrzę.
Nikola, patrz tu, patrz! Ej!
Patrzę. Jak a ja patrz, co ja robię.
Ta co przed... No widzę te.
Dobra, ja to ratownik SCP. A pamiętasz to, co my robiliśmy?
Kiedy?
No tym w tym domu w apartamencie.
Tak. Znów ktoś się wbił do banku. Iii, ale mnie wywaliło!
Ja na chwilę idę gdzieś, dobra?
A obrabować bank na pewno.
Dobra.
Szybko, bo ja już jadę.
Jestem szybciej, ktoś mnie podwiózł.
Aha. Auto mi zajęli.
Ej, dawaj, siedzimy w banku?
Co?
Siedzimy w banku?
Ja jadę do domu.
No dawaj, szybciej.
No już jadę z trumną do banku. Ale tak na serio.
Szybciej.
Jadę z trumną.
Aha, dalej szybciej.
Szybciej, jesteś tu?
No jestem już.
Zaraz się zamyka.
Jestem.
Chodź. Chodź.
Kto to? Czemu ty tylko tą kartę masz?
Oho. Jeszcze mam ją. Jezu Chryste. I czekamy sobie, nie?
Ej, wiesz, że zaraz to się zamknie.
Ej, a wiesz, że ty masz otwarty garaż?
O kurde!
<laughs> Bo zobaczyłam się domy.
Kurde.
Zamykaj szybko. Nie zamyka się. O, teraz się zamyka.
A wjechał ktoś?
Zamknął się. Nie, nikt nie wjechał akurat.
Szybko właź!
Nie ma jeszcze floating. Będzie pisało.
Dobra.
O, teraz jest.
No dobra.
Jeszcze raz będzie. Bank White is closed. Floating.
O!
Bierz. I tańczymy to.
Poczekaj, poczekaj. Ktoś bombę podsadza.
Dobra, cicho.
Ta co do bomby.
No nie, nie, nie. XD.
Drzewo się pali!
XD, bo ja muszę iść.
No, a wie.